Siema, siema mistrzowie. Dobra, dzisiaj trochę roboty będzie. Mm, pokażę wam, co będę robił. Tu mam taki prowizoryczny stół, jak widzicie, do frezarki. W środku głównego stołu. Tak to wygląda. Mm, ale nie jest to tutaj zbyt dobrze zrobione, to jest tymczasowe. Tak na sztukę, żeby mieć, wiecie, żeby mieć po prostu opcję korzystania z tego. Poza tym ta deska jest zbyt gruba i będę musiał to zmienić, także dzisiaj będę się bawił w budowę dedykowanego stołu, osobnego stołu, niezależnie od tego, do właśnie ręcznego freza, który przymocujemy od spodu. Także nie chce mi się za bardzo kupować yy, dedykowanego, bo one są dosyć drogie tutaj. Także zrobimy sobie swój, zrobimy sobie swój własny. Lecimy.
No dobra, mistrzowie. Płytka plexiglas wpasowana. Także teraz do tej płytki od spodu będziemy przymocowywać yy, ten frez. Także trzeba odkręcić te trzy śruby, zdjąć tą oryginalną, oryginalny plastik, odrysować sobie pięknie uchwyty na te otwory na te, na te śrubki i go przykręcić tymi samymi śrubkami do tej deski. Także będziemy mieli piękny stolik, może nie idealny, ale do tego co, co ja tam się bawię trochę w te tematy, to całkowicie, całkowicie wystarczy. Ona jest troszeczkę niżej, ja tutaj zastosuję jakieś takie śrubki, które będą mi to levelować. Mm, po trzy śrubki na stronę, także będzie można to perfe- perfekcyjnie, perfekcyjnie dopasować. To co, lecimy dalej. No i dobra, mistrzowie, zobaczcie, mamy za przygotowany stół, ładnie wyfrezowany otwór. Mamy przygotowaną nową podstawę, która wejdzie ładnie tutaj. Także wszystko pasuje. Na razie folii nie zrywam, e, ponieważ żeby się wszystko nie porysowało, także na samym końcu, jak już będę wkładał w, e, wkładał w tą pleksę w, w stół kompletny, to, mm, To wtedy to zerwę, a teraz będę robił szafki. Dlatego, że tutaj będzie podstawa z jednej strony jedna szafeczka i z drugiej strony szersza, większa szafeczka. Druga. Tak. Tak to będzie wyglądało. Także to będzie taki stół, który będzie gdzieś mniej więcej tej wysokości. Bum, żeby można było postawić go tutaj na ten blat i sobie działać w razie potrzeby, nie? Mm, no, także myślę, że lecimy dalej. No dobra, mamy, mamy boki, góry, doły. Można skręcać.
No i dobra, mistrzowie, widzicie? Tak to wygląda. Tak to wygląda, ale to jeszcze nie jest koniec. To jeszcze nie jest koniec, także dobra. Trzeba będzie tak, trzeba będzie zrobić e, szuflady. Bum, bum. E, I cały, całą prowadnicę. Jeszcze gdybym to, ten okrąg wyciął w środku borą, to by było w ogóle super, ale szpal licho. Jest trochę krzywo, ale w dupie. Także taka stolica. Wygląda całkiem spoko, będzie można się pobawić niedługo. Także e, dzisiaj już muszę skończyć, niestety nie ma czasu, ale będę dalej. Dalej dokręcę to wszystko jutro. Co, co zrobię, także to wszystko tak czy siak będzie w jednym filmie. Także lecimy dalej. No i dobra, mistrzowie. Szafeczka już skończona. Wszystko powzmacniane pięknie z przodu, z tyłu. Teraz co? Lecimy z szufladkami. Jedna duża, druga mała. Na cały uctyr. No ale stwierdziłem, że później zrobię do tego taki stół na kółeczkach jak, jak ten, tylko że mniejszy. Także, yy, także lecimy dalej.
No i dobra, mistrzowie, popatrzcie. Tak to wygląda. Jest jedna szufladka. Piękna. Druga szufladka. Tutaj już obrobiłem, użyłem, użyłem tego freza, e, aby taki, taki w miarę estetyczny look nadać tej, mm, tej płycie. Ona jest, to jest Krysfiner, czyli tam jest pełno różnych warstw, to wszystko widać. Klameczka też zrobiona z tego jeszcze z jakiegoś odpadu, który, który gdzieś tutaj leżał. Klameczka, to znaczy uchwyt. Także popatrzcie, jak pięknie. Bum. Ciach. Można sobie wsadzać, jest głęboko. Można sobie wyjąć w razie W i zabrać. O tak. Także taki dodatkowy uchwycik. No i co? I zostało jeszcze zrobienie frontu tutaj, na tej szafce. Zrobienie hmm, takiej, wiecie, takiego ogranicznika tutaj, prowadnicy wzdłuż całego stołu. No i co? I, i nie wiem, wyszlifować to ładnie, pomalować. Ale to myślę, że myślę, że najpierw zmontuję jeden film z tego, a później sobie dołożę coś jeszcze z wykończenia, bo on już jest praktycznie używalny. Już go tutaj użyłem, żeby tą klamkę zrobić. Także, e, także jeszcze trzeba go tylko wypoziomować tutaj ładnie na jakichś śrubeczkach czy na czymś. E, I co? Tutaj dodać gniazdko, tak żeby ten kabel podłączyć na stałe i wyprowadzić kolejny kabel z włącznikiem, już który będę gdzieś tam podłączał do zasilania, nie? Także taka jest taka jest opcja. Całkiem spoko, całkiem spoko, fajnie to wyszło. Podoba mi się, będziemy upgrade'ować coś ciekawszego jak stołek. No ale póki co te narzędzie mi było potrzebne i tak, żeby w miarę ładnie wyglądało, żeby mnie nie denerwowało, żeby nie myślał o zmianie co pięć minut. Także no tyle w sumie. Nie? W następnym filmie będziemy lecieć dalej z upgrade'em tego temaciku. Także pozdro, mistrzowie.